Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej misji pod tytułem Chaotyczne Interesy autorstwa GraveN. Jak widzicie, w tej misji będziemy policjantem. Oui, oui. The sound of police. Oui, oui. Dobra. Efekty dźwiękowe sobie tutaj zwiększę. Wejść do radiowozu. A gdzie mój ziomal? Drugi. A idzie. Oczywiście byliśmy w pączkarni. Jak to nie inaczej. Sobie jedliśmy donaty. I teraz mamy zadanie. Włączę. Halo, włącz syreny. Nie mogę coś włączyć syren. Tak czy inaczej, gdzie idziemy? Gdzieś tutaj na górę. Mapa. A, tam, dobra. Czyli inaczej, inaczej, inaczej jedziemy. Próbuję ogólnie włączyć te syreny, nie? Ale nie mogę coś. Vinewood. Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj pod górę. Gdzieś to się dzieje koło chałupy Mad Doga, tak w ogóle. Tutaj te całe zdarzenie, które nas wysłali. Pa, jak zadriftuje ładnie. Ha! Ale ze mnie bad cop. Okej. Tutaj. Jest znacznik, co jest? Wagosi i Ruscy. Członkowie w domu również znajduje się ochrona. Jeden z pokoi dealerzy dokonują handlu. Okej. Wagosi i... Suka bliat. Zabij ochronę i dostań się do środka. O, mam tutaj shotguna. Bang. Bierzemy Uzi. To Uzi? Uzi, no. Shotgun. Mam Uzi. Chodź tu. Tutaj. Ty też. O, tam już zakaczem. Czy Uzi dosięgnie? Dosięgnie. Okej. Gdzie mój w ogóle pomocnik? Taki z niego pomocnik widzę. Pewnie je donaty w radiowozie.
Chodź tu. Wiecie, mam akacza, to już mam władzę. Okej, tutaj jeszcze. No i po wszystkich w sumie. Ej, co mnie tak zabijają szybko? Okej, pierwszy fail, no to widzimy się za chwilę. Dobra, wjeżdżamy, jak wjazd na chatę robimy im. Boom. Oj, to chyba był zły pomysł. Szybko uciekamy. Szybko tu. Gdzie mój ziomek? Gdzie mój pomocnik? A tutaj. Ale oczywiście Zeza ma, to ja mu muszę pomóc. Dobra, tam już leży akacz. Bym wziął akacza. Dosięgnę? Dosięgnę. Szybko go rozwalić, bo ma shotguna. Nienawidzę shotgunów w misjach. Po prostu nie cierpię tych broni. Szczególnie combat shotguna. Po tym, te też. I wchodzimy. Wchodzimy do środka, mamy sporo życia mamy. Bardzo sporo. Chodź tu. Ty też. W ogóle pomocnik tutaj nie wbił. Zauważyliście? Oj, ale mi laguje tutaj wideo. Nie laguj! Gdzieś tutaj jest, nie? Gdzieś tutaj się schował z prawej strony. O, tu chyba jest. Jest? Nie. To gdzie on jest? Nie ma go. Tutaj są pewnie. I co robimy? Pomocnik tutaj nie wbił ze mną. Tam ich nie ma. Tu są pewnie. Tak, wiedziałem. Rozwaliłem go? Nie. A, on ma wywalony na mnie. On sobie stoi. O, widzicie odbicie? Tam jest Vagos. Też tam jest. W pokoju. Tutaj. Tak jest. Po nim. Giń. Przeżyje? Przeżyje. Jeszcze raz. Co? Jedź na komisariat. Dobra. Dobra! Gdzie jest mój ziomal? Gdzie mój pomocnik? A, tam jest, dobra. Leci sobie samolot. Bierzemy Hermesa. Te auto nie posiada hamulców. Tak w ogóle, by the way. No i lecimy. Nie lecimy, tylko jedziemy. Że ci wagosi lubią jeździć tym Hermesem. Ja ich podziwiam. To auto po prostu nie ma hamulców. Dobra, ma drewniane. Drewniane hamulce z klocków Lego. Jedziemy sobie na komisariat. Jedziemy sobie do komisariatu. Ten Hermes wygląda jak taksówka. Też jest żółta. Tylko nie ma napisu taksi.
Szybko jedzie. No i w sumie to będzie powoli koniec tej misji, więc mam nadzieję, że misja Wam się podobała Gravena. Oceniajcie oczywiście w komentarzach, a wy czekajcie na kolejne misje. Siemaneczko, luwa, trzymajcie się. Do zobaczenia, cześć, pa pa.